A! A, pomocy! A, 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 Boże, pomocy! Zaczekaj tu, zawołam pomoc! Pięć minut później. Naprawdę? A, o matko boska! Uratuj ją, proszę! A! A. Żyjesz? O. Ojejku. O. Wytrzyj się. Zbiera się na wicher. Musimy iść do domu. To tylko się wytrzyj. Na ludzie, ja muszę jechać już do Francji. Pa! Jak wyglądam teraz? A, mniej więcej dobrze. Fajnie. Ach, uj. Ach. To dobrze. Patrzę już. Mm. A jak już się wykąpała? E, tak mniej więcej, tak, oczywiście. Zrobiłam nam ciepłej herbaty. Proszę. Dzięki. Napij się. Ach. Mm, ale fajnie. Mm, ja już idę spać. Ach. Następnego ranka. A! Ojejku! Dziura pełna wody. Nie sądzę, żeby to było bezpieczne. Poinformuję resztę. Mm. O! Mogę wejść? Oczywiście. Ojejku. A, to jest koniec tego loda. Zapraszam do salonu.
Chodź, Karati. Już idę, już idę. Co takiego się stało? Bo dzisiaj przed chwilą byłam tam przy zakręcie i zobaczyłam tam wielką dziurę z wodą. O, mamo! Właśnie wczoraj do niej wpadłam. Oj, co to? O, Richie wyjeżdża do Francji. Do widzenia, Richie! Do potem. No dobra. Należy zakryć tą dziurę. Tak. Mam świetny pomysł, chodźcie. Wczoraj widziałem taką starą czerwoną pokrywę. Tutaj jest. O, myślisz, że będzie dobre? Oczywiście. O, a! Idealnie! Pasuje świetnie. No, a teraz nikt tu nie wpadnie, tylko trzeba uważać, o, żeby się nie przechyliła. No właśnie. A tak to można sobie spokojnie tutaj stać. A! Do takich cięższych takich. A może lepiej będzie tak? O tak, rzeczywiście. Oj, ja, przechyli się. Tak lepiej. Ach. Auć. O, cześć dziewczyny. Co takiego robicie? A właśnie zakryłyśmy dziurę z wodą. A była tu taka? Nie widziałam jej. Dobrze, że to zrobiłyście. Jeszcze bym do niej wpadł. No tak, ale usunęłyśmy dziurę. Idę jeszcze na spacer. Pa. O, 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 co ty robisz? Postawiłam tutaj takie fajne coś. O, widzę, zakryłyście dziurę. Myślałam, że wczoraj do niej wpadnę. Ja sobie na spacerek. La, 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 la. A, o, a! Ojeju! O, nie zauważyłam ciebie. Ej, ja cię też nie. <laughs> Mm, mm. Zabierzanka. Mhm. A, pomocy! To nie ja. <laughs>